Dzień dobry. Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem na temat fotografii i jej czaru, czyli po prostu retro. Aparaty analogowe retro. Dzisiaj Wam zaprezentuję z zasobów własnych. To nie jest recenzja, raczej to jest recenzja taka pokrótko. To nie jest sponsoring, a nie reklama. Aparat i jego zestaw pochodzi z moich zasobów własnych. Przejdę teraz do zaprezentowania tego aparatu. Mianowicie już jak na tamte czasy, czyli raptem za rok będzie 40 lat, bo ja zaraz po stanie wojennym go kupiłem w 1984 roku za uskładane pieniądze z praktyki i z różnych takich prac dorywczych. Byłem dumny, bo bardzo, bardzo go chciałem. Moje początki fotografii były zmieną, którą odkupiłem czy wymieniłem, już nie pamiętam teraz, z kolegą w szkole podstawowej. Wyremontowałem ją i robiłem zdjęcia. Później na jakiś czas zażegnałem, sprzedałem i po paru latach wróciłem do fotografii. Uzbierałem, stać mnie było, wyczekiwany Zenit 12 XP, który kupiłem w normalnie profesjonalnym sklepie, który niestety już w Chrzanowie nie ma. Był taki jubiler, fotograf, zegarmistrz, taki, można powiedzieć, sklep wielobranżowy z renomą. No niestety już go nie ma, a takie sklepy powinny być. Przejdę do zaprezentowania Zenit 12 XP. To jest właśnie ten aparat. On tak wygląda.
Jest zadbany. Teraz ostatnio w ogóle go nie używam. Od dłuższego już czasu. To jest już, można powiedzieć, aparat profesjonalny. Tu ma czasową migawkę z połączeniem. Tu jest gniazdo na kabelek, który później zaprezentuję do połączenia z lampą błyskową. Made in USSR. Pierwowzorem Zenitów była lejka niemiecka. To jest do przewinięcia filmu na nową klatkę. Tu macie na rolkę. Tu są poszczególne ustawienia, stare i nowe w tej części. Tu macie tarczę, ile jest zdjęć. Tu jest ten spód z migawki. Tu jest ustawienie na T lub V. To zależy, które obierzecie ustawienia, czy T, czy te Diny, czy tutaj to B. Nie pamiętam teraz akurat, jak to się nazywa. Tu jest ustawienie obiektywu. Jego można odkręcić, wymienić na inny, wykręcić. Tu są uchwyty na pasek. Tu jest wizjer. Tu jest gniazdo na baterię do diody. Tu są dwie diody. Ja patrzę ci przez wizjer. Jak jest wszystko tak, jak trzeba ustawione, światłoczułość odpowiednio do światła, to wtedy te dwie migają intensywniej i się zatrzymują. I wtedy, kiedy one się zatrzymują, to wtedy jest najlepszy, właśnie najlepsze wychodzi ujęcie. Bo jak jest za mało albo za dużo, to się albo górna, albo dolna świeci. Tu jest gwint, jedna stopka, tu jest druga stopka. Jedna jest do statywu, druga jest do dodatkowej lampy, takiej większej. Można i inne też sprzęty instalować. To jest akurat do tego pokrowca, co tu widzicie, skórzanego. To tu się montuje. To też można na statyw. Ten, który teraz obsługuję. Camrock T30. Tu jest też właśnie na wejście na statyw. Tu jest stopka z zaślepką do lampy. Także tak się prezentuje ten XP. Później był SG, 12 chyba SG. Później już był taki w kierunku, już taki SG to chyba był już ciut nowszy od tego, a chyba ostatni z Zenitów, jeżeli dobrze pamiętam, mogę się mylić, był, teraz nie pamiętam nazwy, ale on już wyglądał tak w kierunku aparatu jak i lustrzanki, jak i cyfrowego. Mnie osobiście ten urzekł i do dzisiaj mnie urzeka. Myślałem o zakupieniu kiedyś aparatu, ale mając smartfon, który jest zarazem i kamerą, i aparatem, i się go ma praktycznie rzecz biorąc przy sobie, to nie potrzeba aparatu jako takiego wydawać kilka tysięcy, jak ma się po prostu smartfona. Odstawię na bok. Teraz przejdę do obiektywu. To jest kupiony dodatkowy obiektyw.
który jest w bardzo dobrym stanie. 35. Jego mało co używałem. No tak, ja byłem w kierunku pasji. To była moja pasja, ale niestety tutaj w domu nie miałem warunków, żeby sobie zrobić ciemnie i żeby robić zdjęcia. Także to jest jeden element, to jest dodatkowy element, który mi się później, nie pamiętam, rok albo półtorej od zakupienia tego Zenita zakupiłem i tutaj jest nasza polska profesjonalna Elwa. Tu jest pokrowiec do niej. Lampa błyskowa. Ona do dzisiaj działa, funkcjonuje. Akurat nie mam. Tu jest tablica ustawień odpowiednich, co i jak ustawiać. Tu jest wejście gniazdo na baterię, paluszki. To jest taki jej model. O. Tu jest oryginalny kabelek, ten co mówiłem, dospustowy, do migawki. 7 sekund. 7 sekund od momentu włączenia migawki. Tu jest oryginalna instrukcja do tej lampy błyskowej, karta gwarancyjna. Produkowane były w Kołobrzegu. 87 rok. A aparat, tak jak mówię, aparat tuż po stanie wojennym. Nie pamiętam dokładnie, kiedy go zakupiłem, ale tak było. Tu są dodatkowe tabelki, aby tamta się wytarła. Sztuki, żeby sobie po prostu nakleić.
Tu jest rachunek. Tyle wtedy kosztowała. I tak jak mówię, to jest wspomnień czar. Kabelek schowamy. Się nie zgubił. Teraz obecnie znam osoby, które do dzisiaj go używają i mają pełen zestaw. Bo tu jeszcze do tego można było różne elementy dokupować. Mnie niestety już nie było stać. Czym innym byłem zajęty. Praca, szkoła. I tak zleciało. Zenit 12 XP. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Mile widziany sub, mile widziany like, łapka, wciśnij dzwoneczek. Dziękuję za uwagę. Do miłego zobaczenia, usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.